Siemano, Assassin Pokémon, to jest kolejny odcinek. No i proszę zobaczyć, Richard Freitag 140 metrów prawie doleciał. Tutaj taka rywalizacja była ciekawa, że do awansu trzeba było 134. No, akurat Sewa był ostatni 123,5. Ale tu już dziura się robiła duża między zawodnikami. Więc zaczynajmy. Lecimy. Dobra, wielkie rozczarowanie co do Freitaga, czyli rozczarowanie, nie rozczarowanie, tylko pech. Przy lądowaniu się wywrócił, ale aż 139 metrów, no to powtórzył swój wyczyn z kwalifikacji. Szkoda, że tego nie ustawił, było naprawdę było dobrze. Korniłow akurat jeszcze pół metra dalej. No proszę spojrzeć, Freitag, 24, tutaj Ito też 138. Wielki pech. Dobra, Anders Fannemel 135,5 teraz. No, gdyby to wyjście z progu tutaj nie zawalił, to można byłoby z tego odlecieć dalej. Wielkie rozczarowanie sobie Petera Prevca na przykład. Freitag. Freitag jakoś nie. Peter Prevc i takie tam jeszcze Noriaki Kasai. No, rozczarowanie. No widać, ilu przyjęli. Liczę na dalekie loty od Freitaga. Dobra, Daniel Andre Tande w tej chwili jest trzeci. Znacznie krócej te skoczki teraz skaczą, że wiatr się osłabił. Freitag bardzo pięknie wręcz. Szkoda tego pierwszego skoku. Byłby wysoko naprawdę. Dobra, Kenneth Gangnes się nie pochwalił. Zaledwie 125. Ósme miejsce. Tutaj już walczył do końca. Bo wiatr powiał troszkę. Ale Severin Freund, Anders Fannemel, Kamil Stoch, Andreas Wank, Takuta Klucz i Richard Freitag. Tak to był liderem zdecydowanym. Gangnes, Janda, Neumayer i tak dalej. Dobra, więc trzymajcie się do kolejnego odcineczka i cześć.